Trzyma broń, nie? I łapki do góry i trzyma, nie? Właśnie. Podejdzie przy ataku, to już musi być czysto, nie? I teraz trzymaj. No trzymaj normalnie. No. <laughs> Nie, nie rzucę, na pewno nie rzucę z rąk.
Asia,
I, nie, no. I teraz jest ten... No trzymaj, trzymaj go. Nie, chodzi o to, poczekaj. Chodzi mi o takie coś. Często się zdarza, tu przyłoży i nie, wypchaj. Trzyma i jest po prostu tutaj, straszy, nie? I trzymamy teraz, nie? No i teraz straszy coś takiego. No i musimy podnieść ręce. Prawda?
Mama najpierw rączki, rączki.
No. Rączki nie tylko to jest, tu stoi nóż.
Trzyma i straszy.
Jak natomiast idzie tu, to pójdzie tu, nie? To jest to wasze. A to jest po prostu przy... Jest czasami przykłada broń do tego, nie? I stoisz na razie, masz ręce opuszczone. I do góry, nie?
I on gada, gada, gada i on
Nie, mówi ręce do góry. To ty pomału zaczynasz podnosić, nie?
No rączki, rączki mam.
Rączki i jest... Nie? Bo wy za szybko chcecie uderzyć. Uderzamy powolutku. Tu, tu. Uczymy się tego miejsca trafienia, nie? I on wtedy wychodzi. Tak, nie, tam jest taki trudniejszy. A teraz...